Witam Was serdecznie, z tej strony Remi z kanału Intorn Shoes. Kolejny odcinek z serii Patenty na przetrwanie. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat tego, co znajduje się na moim pasie, kiedy idę na swoją wyprawę. A jest to naprawdę porządny nóż. Jest to narzędzie zwane multitool. Jest to mały, podręczny, lekki nóż i piła niezbędna, kiedy idę do lasu. Oprócz tego rękawice, które zapewnią mi bezpieczeństwo. To wszystko już w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Nóż, który zabieram ze sobą, to nóż szwedzkiej firmy Mora. Wykonany ze stali węglowej, naprawdę wytrzymały, bardzo łatwy do naostrzenia i przede wszystkim tani. Jego cena to tylko 54 australijskie dolary. Ostrze tego noża wykonane jest pod kątem 27 stopni, co zapewnia mi użytkowanie go nie tylko jako nóż, ale również jako mała siekierka. Firma Mora to szwedzka firma specjalizująca się w produkcji właśnie noży. Companion Heavy Duty to nóż, który jest niezbędnym towarzyszem na wszystkie nasze przygody. Oprócz tego, że jest trwały, że bardzo łatwo go naostrzyć, że ma naprawdę dobrą cenę, do tego w komplecie jest pokrowiec zapinany na pasek. Ostrze tego noża jest wyjątkowo grube. Ma aż 3,2 mm. Głębokość ostrza to 20 mm, natomiast jego długość to 104 mm. Szlif tego ostrza to Scandi Military. Pamiętajmy jednak, że stal węglowa nie tylko jest bardzo wytrzymała, ale wymaga częstej konserwacji, czyli często po tym jak używam mój nóż, wracam do domu, nacieram go choćby olejem roślinnym, zanim włożę go do pokrowca. Zaprezentuję Wam jeszcze, jaki Mora jest odporny. Można go użyć spokojnie jako małą siekierkę. Ostrze 3,2 mm. Kamień, zobaczcie, bez najmniejszych problemów. Trzymam za rączkę. Zobaczcie, jak to działa. Ten nóż naprawdę polecam. Dostałem go w prezencie na Bushcraft Survival Australia i zawsze jest ze mną. Moi drodzy, wiele osób posługując się nożem popełnia kategoryczny błąd. Wiele osób używa nóż po prostu blisko swoich żył, blisko swoich ścięgien i blisko swoich mięśni. Spójrzcie, jakie jest to niebezpieczne. Jeden ruch nie w tą stronę, w którą planujemy i możemy sobie zrobić naprawdę dużą krzywdę. Przecinając żyłę w tym miejscu, gaśnie światło w ciągu 2 minut. Mamy tylko 2 minuty na zatamowanie krwotoku. Bezpieczna technika używania noża, moi drodzy, to łokcie, które trzymamy na kolanach. Jesteśmy z dala od naszych mięśni, jesteśmy z dala od naszych ścięgien, z dala od naszych żył. Słuchajcie, W ten sposób nigdy nie zrobicie sobie krzywdy. Zawsze od siebie. Zobaczcie, jak to świetnie działa. Jest to naprawdę bezpieczna technika. Chronimy swoje nogi i tak naprawdę swoje życie. Drugi sposób na bezpieczne używanie noża to po prostu użycie go z boku. Trzymamy rękę w ten sposób i używamy nóż w kierunku od siebie. Zobaczcie, jakie to proste. Spójrzcie, jaki ten nóż jest ostry. To jest idealne narzędzie do pracy. Technika używania noża na stojąco. Bardzo podobna, jeśli chodzi o cięcie boczne. Ustawiamy się z boku do naszego kołka, nóż w kierunku od siebie. Bezpieczne, z dala od naszego ciała. Nigdy, nigdy nie robimy tego w ten sposób. Zapomnijcie, można sobie zrobić naprawdę dużą krzywdę. Zawsze od siebie. Kolejna technika to cięcie do przodu. Trzymamy nóż pod kątem 45 stopni i używamy naszych ramion. Spójrzcie. Używam ramion, one się z tyłu schodzą i nadal jestem bezpieczny z dala od mojego ciała. Ok, przejdźmy do piły. Moi drodzy, piła. Piła lekka, podręczna, mała. Fiskars SW68. Narzędzie, które zawsze noszę w tylnej kieszeni, kiedy idę do lasu, przywiązane linką paracord do mojego paska, ponieważ lubi się gubić. Dlaczego przywiązane na dłuższej lince? Ano dlatego, żebym mógł swobodnie pracować. Później po prostu oplatam linką i chowam do tylnej kieszeni. Teraz Wam pokażę, jak używać piłę, żeby robić to poprawnie, żeby nie stracić za wiele energii, a ostrze było ostre przez dłuższy czas. Myślę, że Fiskars bardzo szybko poradzi sobie z tym drzewem, natomiast zanim zetnę te drzewo, zademonstruję Wam, jak poprawnie używać piłę. Wiele osób używa piłę w ten sposób, że tnąc deskę, czy to gałąź, czy drzewo, tnie po prostu tą częścią. Jest to kategoryczny błąd. Ostrze w tym miejscu stępi się dużo szybciej. Używamy cały nóż, od początku do końca. Zobaczcie, jak wygląda to w praktyce. Jest jeszcze jedna rzecz, którą noszę na bardzo fajnym, przydatnym klipsie. Są to rękawice M-Pact. Rękawice, które chronią moje dłonie, kiedy jestem w lesie.
Często pod jakąś gałęzią, pod jakimś patykiem, pod jakimś kamieniem może być pająk, może być skorpion, może być inny zwierzak. Te rękawice noszę zawsze przy sobie, bardzo często ich używam, więc używając narzędzi miejmy ze sobą rękawice. Kolejne narzędzie, które noszę na swoje wyprawy, to multitool. Niezbędne narzędzie, kiedy idę w podróż. Bardzo często naprawiałem nim swoją kamerę lub swój statyw. Multitool to narzędzie wielofunkcyjne. Mamy tutaj malutką podręczną piłę, otwieracz do konserw, pilniczek, którym można naostrzyć narzędzia inne, na przykład nóż, który mam ze sobą w pokrowcu. Mamy też małą miarkę na tej pile. Tak jak mówiłem, otwieracz do konserw. Jest tutaj śrubokręt płaski, śrubokręt krzyżakowy i niezbędne kombinerki. Teraz słuchajcie, pokażę Wam, co znalazłem spacerując tutaj obok tej rzeki i jak można sobie poradzić. Rzeka bardzo często ze swoim nurtem przynosi przeróżne śmieci. Znalazłem kawałek steropianu i znalazłem kawałek linki stalowej. Z tej linki i z tego steropianu zrobiłem wędkę, używając multitool. Jak przydatny jest multitool. Spacerując tutaj nad rzeką, znalazłem kawałek stalowej linki. Mam ze sobą parakord, z którego wyciągnąłem rdzeń. Powiązałem ze sobą kilka rdzeni, znalazłem steropian, a z linki stalowej, używając multitool, zrobiłem haczyk. Teraz tylko kawałek chleba i sprzęt do łowienia ryb gotowy. Za pomocą multitool robię też pułapki na zwierzęta. Jak zrobić taką wędkę? Jak zrobić pułapki na zwierzęta w następnym odcinku, dlatego już teraz zapraszam Cię do tego, żebyś subskrybował kanał i zostawił dzwoneczek, łapkę w górę i komentarz. Jeszcze jedna niezbędna rzecz. Osełka potrzebna do tego, aby nasze noże zawsze były ostre. Z jednej strony diamentowe ścierniwo, z drugiej strony jest to płytka porcelanowa. Już Wam pokażę, jak naostrzyć nóż, aby był naprawdę ostry. Technika ostrzenia noża. Moi drodzy, ostrzem do siebie 6 razy w jedną stronę. 6, 6 razy w drugą stronę ostrzem od siebie. Po części ściernej osełki. Najpierw zamaczamy ją oczywiście w wodzie. 5, 6. Po 72 razach obracamy naszą osełkę na część gładką i robimy dokładnie to samo, taką samą ilość razy.
A tutaj jest przykład tego, że nie kłamię. Nóż jest naprawdę ostry na dotyk. Ogórek tylko po to, żeby pokazać Wam pewien przykład. Przeróżne noże mają przeróżne zastosowanie i przeróżny kąt ostrza. Tym nożem będzie bardzo ciężko obrać ogórka. Obiorę go, ale będzie to cięcie dosłownie kwadratowe. Dlatego ten nóż wykorzystuję do pracy. W kieszeni mam lekki, poręczny, malutki nożyk, który jest niesamowicie ostry. Mogę się nim nawet ogolić. Ten nóż jest rozkładany, mieści się w kieszeni i jest idealny do przygotowywania posiłków. Takiego ogórka on go po prostu oskalpuje. Sami zobaczcie. Na cieniutką skórkę. To jest ostatnia rzecz, którą Wam dziś pokazuję, jeśli chodzi o noże. Taki mały, a tak trzeba uważać. Jest naprawdę ostry na tyle, że można się nim spokojnie ogolić. Kupiłem go na zwykłym jarmaku, ale zawsze noszę go w kieszeni. Ja w tym momencie dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji kanału In Torn Shoes. Niebawem nowe odcinki, nowe przygody.